trzy W to autorski program utworzony w Banku Gospodarstwa Krajowego, zwracający uwagę na trzy bardzo ważne zasoby, jakim są woda, wodór i węgiel. To zasoby, które mogą stanowić o budowaniu przewag konkurencyjnych polskiego biznesu. Ten koncept jest spójnym spojrzeniem na to, co będzie technologiami przyszłości, co będzie zasobami, które o tych technologiach zdecydują. Polska jest bardzo bogata intelektualnie w rozwiązania, które są związane z tymi trzema zasobami. Dzisiaj możemy przewagi konkurencyjne budować właśnie szczególnie w technologiach węglowych. Wodór walczą dzisiaj wszyscy. Wodę musimy gospodarować bardzo odpowiedzialnie.
Koncepcja trzy W, czyli koncepcja oparta o wodór, wodę i węgiel, to jest coś, co jest dla nas w dużej mierze takim chlebem codziennym, rozpoczynając od naszego budynku zeroenergetycznego, który stworzyliśmy, jako budynek o bardzo nikłym śladzie węglowym. I to jest to pierwsze W, czyli węgiel. Jeżeli mówimy o tym budynku, to jest to budynek aktywny, czyli budynek, który jednocześnie gromadzi energię, pozwala ją wygenerować, no i trochę zużywa. Po pierwszym roku użytkowania budynku okazało się, że ten budynek więcej energii produkuje niż zużywa na własne potrzeby, co jest dla nas takim pozytywnym sygnałem, że jest to budynek nawet lepiej niż zeroenergetyczny. Od kilkunastu lat mamy na uczelni dom pasywny. To był dom, który wtedy został zbudowany jako dom, który miał tracić minimalną ilość energii. Natomiast w tej chwili przerabiamy go na dom wodorowy i to jest drugie W, które się tutaj pojawia. Ponieważ jeden ze sposobów generacji wodoru to jest elektroliza wody, więc tu nam się trzecie W pojawia, a woda, jak wiadomo, jest towarem coraz bardziej deficytowym, mamy jej coraz mniej.
Na kongresie trzy W w Gdyni rozpoczynamy debatę bardziej naukową, żeby pokazać możliwości i potrzeby rozwoju w oparciu o te trzy zasoby, trzy aktywa: wodę, wodór, węgiel. Jest to inauguracja i zbudowanie szerszego spojrzenia na te zasoby do tego, żeby zachęcić też świat biznesowy, który się przybliży do świata naukowego, gdzie są tworzone technologie, plus my jako instytucja też finansowa, która może stanowić pewnego rodzaju hub wymiany informacji między tymi dwoma światami.